Witam wszystkich szesnastego czerwca, piątek, na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Przechodzimy już do kalendarza inwestycyjnego. Mamy tutaj dzisiaj tylko jedno takie ważniejsze wydarzenie. Wskaźnik C P I maj, rok do roku za maj w strefie euro. <clears throat> Oraz o ósmej trzydzieści był, była konferencja prasowa B O I w Japonii, ale to są tylko do par walutowych. Jeżeli ktoś korzysta, no to tutaj była, mogła pojawić się zmienność i tutaj również o jedenastej może pojawić się zmienność na euro, dolarze, Nasdaq. Przechodzimy do Nasdaqa. Nasdaq, widzimy, wybija kolejny poziom wsparcia na interwale, poziom oporu na interwale jednodniowym, także myślę, że będziemy jeszcze pompować dalej. Następny target z interwału jednodniowego to jest piętnaście czterysta trzydzieści. No tak to widzę na ten moment. Wsparciem jest piętnaście sto pięćdziesiąt dziewięć. Ten poziom stał się tutaj poziomem wsparcia i zejście poniżej tego poziomu, no to tutaj korekta w te rejony. Natomiast no dolar osłabia się i te rynki finansowe idą do góry. Tak to wygląda w tej chwili. Indeks dolara, widzimy, posypał się po ogłoszeniach Fedu, po posiedzeniu środowym i czwartkowym. Także tutaj wybiliśmy na indeksie dolara ważną strefę, która była dużym wsparciem dla ceny. Teraz będzie oporem. Wybiliśmy bardzo ważny poziom zero sześćdziesiąt jeden całego tego wzrostu i testujemy go od dołu. Jeżeli nie powrócimy dzisiaj powyżej tej linii, no to sto jeden sześć trzy dziewięć jest na celowniku i ta linia trendu wzrostowego będzie przetestowana i stąd dalsze odbicie tego bym się spodziewał. Także tutaj no, raczej spadkowo na, na dolarze. Dolar do, do złotówki widzimy, że też nie zostało utrzymane wsparcie cztery czternaście, to co tutaj mówiliśmy, zostało wybite, przetestowane jako opór tym razem i jedziemy dalej. Jeżeli wybijemy ten poziom cztery zero sześć dwieście pięćdziesiąt cztery, no to następny target dla mnie to jest okolice cztery złote za jednego dolara. No i jedno, co się rzuca w oczy, no to ten malejący wolumen podażowy, co może sugerować zakończenie tego, tego spadku. Niemniej jednak obserwowałbym, ponieważ wybicie tego poziomu cztery zero sześć dwieście pięćdziesiąt cztery, na którym się znajdziemy, zamknięcie się poniżej niego świecy dziennej, e, uważam, że będzie kontynuacją ruchu spadkowego. Jedno, co jeszcze się pojawiło na, <clears throat> na dolarze do złotówki, co może nam sugerować odbicie i wzrosty do cztery dziesięć, cztery piętnaście, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Jest dywergencja, którą mamy na R S I i na wolumenie skumulowanym. Także tutaj ten czas odbicia chyba się zbliża. Natomiast no jeżeli ten poziom cztery zero sześć czterysta puści, no to lecimy niżej na cztery, na cztery dolary. <clears throat> Tak to widzę na dolarze. Funt do dolara wybijamy poziom jeden dwadzieścia siedem osiemset sześćdziesiąt dwa. Jeżeli ta świeca dzienna utrzyma się ponad tym poziomem, to moim następnym targetem jest dwadzieścia osiem czterysta czterdzieści jeden. Jest to na interwale jednodniowym, przechodząc na cztery godziny. Tak nie za bardzo jest z czego mierzyć, ale ten target tutaj jak najbardziej jest realny. Szerokie mierzenia, wychodząc sto dwadzieścia siedem wybite i sto sześćdziesiąt jeden na celowniku. Jeżeli świeca czterogodzinowa nam się zamknie, tutaj chociaż teraz mam taką prospadkową świecę, niemniej jeżeli dolar będzie spadał, no to funt będzie rósł i tutaj okolice jeden dwadzieścia dziewięć jak najbardziej do zaksięgowania, jeżeli ten poziom zostanie utrzymany. A widzimy, że już kilka świec godzinowych zamknęło, czterogodzinowych zamknęło się nam i mamy retest jak gdyby tego poziomu, no to wtedy będę patrzył w tym kierunku i tutaj będę się pozycjonował na zagrania krótkie. Na ten moment obserwuję ten poziom, nie mam pozycji na funcie do dolara, natomiast mam pozycję na euro do dolara i tutaj spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty. Mam pozycję krótką, tak, i tutaj uważam, że ten target jest jak najbardziej realny na jeden zero osiem dziewięćset dwadzieścia cztery, jeden zero dziewięć korekta i zejście w te rejony. Będę obserwował, co się tutaj będzie działo na, na euro do dolara. I jeżeli się nie pojawi reakcja popytowa na tym poziomie, no to myślę, że te spadki mogą być głębsze i tutaj będziemy sobie to dalej wyznaczać, jeżeli ta korekta zostanie wybita. Następnym zasięgiem, który mógłby być zrobiona no, największa korekta w tym ruchu wzrostowym. Robimy ją tutaj na taki kolor i ją skopiujemy. No to będzie mój następny target na euro-dolarze i jak widzimy, jest to na poziomie Fibo również na poziomie zero sześćdziesiąt jeden. Także te dwa poziomy będę obserwował pod ewentualne zagranie pod, pod longi. Niemniej jednak ja spodziewam się większej korekty, odbicia tego dolara, ponieważ docieramy do bardzo ważnego, dotarliśmy do bardzo ważnego wsparcia. Gdyby ono puściło, no to, to zobaczymy dużą przecenę i na pewno te wyższe poziomy na funcie do dolara i euro do dolara. Myślę, że na euro do dolara zobaczymy około jeden przecinek jeden, jeden przecinek dwa. Niemniej jednak to odbicie na dolarze powinno się pojawić i zobaczymy na obydwu tych walorach korektę na funcie i na euro. Kolejny, kolejny walor to jest złoto do dolara. I na złocie widzimy, że wybijamy zero, silne odbicie wczoraj z tej strefy. Przyznam się, że spodziewałem się, że wejdziemy niżej. Znaczy ten poziom mieliśmy wyznaczony, ale, ale yy, myślałem, że to, że nie pojawi się aż tak dużo odbicie. Widzimy teraz strefę, która pozostała tutaj do wypełnienia. Także e, dotarliśmy do lokalnej linii trendu spadkowego, do mierzenia zero sześćdziesiąt jeden Fibo i ja spodziewam się tej reakcji podażowej tutaj. Jeżeli ona by nie wystąpiła, no to wychodzimy tutaj górą i pierwszy mój target, gdzie będę dokładał pozycję, jeżeli zero sześćdziesiąt jeden zostanie wybite i, i tutaj ta linia trendu, to pierwsze miejsce, gdzie będę dokładał pozycji krótkich, to będzie jeden dziewięć siedem jeden, ponieważ ja w dalszym ciągu na jednodniówce oczekuję tego zejścia tutaj w te rejony. Okay, widzimy, że R S I już nam zawraca. Wolumen podażowy się nie pojawia, jesteśmy przy górnej krawędzi kanału spadkowego, tak? I tutaj ten jeden siedemdziesiąt może być nadbicie i zejście do tych niższych poziomów tysiąc dziewięćset cztery, tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Tutaj te poziomy w dalszym ciągu są realne, zasięg korekty na tysiąc dziewięćset piętnaście. Także tego tutaj oczekuję na, na złocie. Zejścia do tych poziomów. A podbicie traktuję jako kolejną okazję na to, żeby podłączyć się pod ten ruch spadkowy na złocie. Wczoraj ładnie złoto zapłaciło, schodząc do tego jeden dwadzieścia pięć, niemniej jednak uważam, że zejdziemy jeszcze niżej.
Gaz ziemny. Na gazie ziemnym wybiliśmy poziom oporu, który tam wyznaczyłem. Ja zamknąłem kolejną pozycję długą, którą miałem na tym poziomie. Widzimy, że do, docieramy do tego miejsca. W dalszym ciągu oczekuję jeszcze jednego zejścia w dół i wypełnienia do końca tego gapa dwa zero dziewięćdziesiąt trzy, dwa zero sześćdziesiąt dwa. Tutaj mam targety zakupowe i będę na to czekał. Niemniej jeszcze pozycje długie mam z tych poziomów tutaj, także jedną, dwie pozycje jeszcze są, także można, będę czekał na, na realizację na wyższych poziomach, jeżeli się pojawi. Na srebrze, na srebrze wybiliśmy e, lokalną linię trendu wzrostowego i obecnie mamy jej retest, także stąd jest możliwa kontynuacja e, ruchu spadkowego. E, osobiście nie mam żadnej pozycji w tej chwili na srebrze. Będę obserwował, co tu się dzieje. Jeżeli wybijemy ten poziom, no to możliwe jest zaksięgowanie dwadzieścia cztery. Ponowny test tutaj tej strefy, chociaż nie spodziewałbym się tego, no bo mamy też tu lokalną linię trendu spadkowego, a na srebrze ja oczekuję zejścia ceny niżej w stref, które wyznaczałem na jednodniówce. Jak tutaj sobie przejdziemy na jednodniówkę, <clears throat> no to to są te strefy dwadzieścia dwa, sto osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia dziewięćdziesiąt siedem. Również na złocie spodziewam się tego zejścia, także że wszystko się pokrywa. E, ropa W T I. Mamy odbicie, pierwszy opór na ropie mamy e, tutaj wyznaczony siedemdziesiąt jeden siedemset sześćdziesiąt dziewięć, stąd reakcja popyto-podażowa i zejście ceny niżej. Tego oczekuję na ropie. Tu mam swoje targety zakupowe. Chyba e, Nasdaqa omawialiśmy. No to chyba wszystko już na dzisiaj. E, jeszcze coś na DAX-ie było. Zaraz zobaczymy, co tutaj na DAX-ie. No, DAX też jest pompowany bardzo mocno. Jesteśmy na bardzo silnym oporze. Chciałem jeszcze tylko pokazać, wczoraj zwróciliśmy uwagę na jedną rzecz. Strefa, nie strefa, poziom tysiąc sześćset szesnaście czterysta trzydzieści osiem. Myślę, że ten poziom zostanie zaksięgowany i stąd zobaczymy reakcję podażową. Gdybyśmy wybili ten poziom, no to, to już patrzymy w okolice siedemnaście czterysta sześćdziesiąt wtedy na, na, na DAX-ie. Natomiast uważam, że tutaj jest bardzo silna zapora podażowa i tego nie wybijemy za pierwszym podejściem, że zobaczymy tą, tą większą, większe, większe zejście i odreagowanie rynku na DAX-ie. Mamy też, jak sobie się przyjrzymy na wykresie, e, taką formację e, podwójnego szczytu.
Tak, długoterminowo, także tutaj warto też to obserwować. On może, pewno zostanie nadbity, dlatego to sto sześćdziesiąt jeden jest troszeczkę wyżej, natomiast spodziewam się zejścia ceny niżej. Na interwale tygodniowym jest to, przypominam, także tutaj szeroki interwał i warto, warto go obserwować sobie. To się tutaj zadzieje na poziomie szesnaście czterysta trzydzieści osiem. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko. Życzę Wam miłego weekendu, odpocznijcie od wykresów i do usłyszenia w poniedziałek.